Gdzie tu są modyfikacje do tego? Warsztat.
Dobra. Dobra, witam się. <laughs>
Ty, tu można mieć dildo w tej grze, ja pierdolę.
No, można, można.
Fajne.
Dobra, witam się, jak coś. Cześć, jak się macie, kochani, z tej strony Nocktis, witam was w kolejnym odcinku. Przestań! <laughs> Witam was w kolejnym odcinku. E, pierwszy raz z Letala! Tak! E, w końcu. I wcale nie było tak, że kupiłem grę Aleksowi, a sam jej nie posiadałem. <laughs> Nie. E, więc no. E, nie wiem, tworzę hosta. E, friends only. Save here. What the fuck? Confirm. O. O. O!
O.
Ja pierdzielę!
O! Mam przegłos.
Jak, jak dodać domu?
Invite friends.
Czy ty masz przegłos?
Nie wiem. Nie mogę mieć przegłosu.
Masz przegłos. Cóż, no słyszę sam siebie.
Nie mogę mieć przegłosu. A, no to w ten sposób mogę mieć przegłos. Nie wiem, jak to ogarnąć.
Hmm. Nie wiem. O, czekaj.
Też nie.
Nie no, masz, masz pewnie bardzo głośne słuchawki.
A teraz?
La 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 la.
Co?
Please describe your role. A King. O! Okej. Okay. Flask L G H T dwa. Confirm. O! Kupiłem nam latarki.
Na chuj to?
No, że zobaczysz. Start game.
Ty, ale w dwójkę gramy?
Na razie tak. O, jakiś random seed jest. Co ty masz tutaj? In. Intern. A co ja mam na klatce?
V I P Employee.
Hehe.
A, a pod tym masz intern.
A, kurde. Hard level B. Eee, okej.
Co to robi?
Nie! A, już myślałem, że zginąłeś. Eee, dobra, czekaj. Chodź tutaj, chodź. Gdzie? Nie idź, nie idź, nie idź, chodź. Eee, gdzieś będzie dostawa. Trzeba patrzeć.
Co będzie?
Dostawa! Tylko nie wiem.
Tłumacz mi najpierw, o co chodzi w tej grze.
Eee, z tego co wiem, musimy zebrać z- odpowiednią ilość złomu. Eee, czekaj, tutaj mamy... Musimy zebrać sto trzydzieści wartościowo... O, jest! Zobacz! <laughs> Eee, gdzie ty jesteś? <laughs> Chodź, idziemy szukać wejścia. A, to stamina się kończy, jak coś. Stamina tu istnieje. Eee, nie wiem, jak mamy tam wejść. Może tu się da... O! Double jump. Eee, fajnie, jakbym znał mapę. A! Spadłem. Tam się chyba nie da wejść. <laughs> No kurde, nam się czas pewnie skończy, odlecą bez nas. O, no więc tak. Wchodzimy, wchodzimy do środka. Alex? Dobra. O! Tam coś było. Eee! O, chodź na górę, chodź.
O, pająk.
Chodź na górę, chodź.
Pająk.
Chodź na górę. Chodź. Chodź, bo cię zabiję.
Tak?
No. Gonicie?
Najprawdopodobniej.
Coś, coś tu łaziło.
Ty to taki fajny horror jest.
Coś, coś tu łazi, coś tu łazi. Coś tu, coś tu tupta! Boże, to ma, to jest tylko napis Spider, czaisz to? Widziałeś to? A! Nie, dobra, nie jest. Przyspieszam, przyspieszam, przyspieszam. Uciekam, uciekam. O, kurwa. O, ja pierdzielę. Wyłączam arachnofobię.
Chyba nie żyje.
Żyjesz?
Żyje. I gdzie ty jesteś?
Przy exicie. Wyłącz arachnofobię mode. Bo wtedy będziemy widzieli, będziemy wtedy widzieli faktycznego pająka.
Ej.
Gdzie on pobiegł? Na górę czy na dół? O!
Ja za tobą.
<laughs> To chyba, chyba nie wejdziemy tędy.
Czyli co, myślisz, że gdzieś indziej jest wejście?
No jest na pewno, ale dobra, nie, nie, chodź, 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 idziemy, chodź.
B.
Okej, chodź na górę. Musimy coś zabrać ze sobą chociaż. Dobra.
Co to jest do zabrania?
Złom.
Złom?
Jesteśmy zbieraczami złomu. O, prawie wpadłem w dziursko. Eee...
Tu nie ma złomu.
Open. O! Mam coś! Mam jakąś fiolkę.
Wypij, nie masz psych.
Nie mo- nie mogę. Eee, to na dół nie można, nie? No dobra, stąd to chyba wszystko. To nie...
Chodź tego pająka, spróbujmy uciec.
Mm. W sensie, on goni nas wtedy, kiedy wejdziesz właśnie.
To na pewno do exit.
Jezus Maria! Idzie tu, idzie tu, idzie tu!
Żyje? Żyjesz? O, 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 o. O kurwa. Żyjesz? Alex? Żyjesz? Dobra, chodź, wracamy na statek i obmyślimy plan działania.
Paskudne to jest.
Co nie, okropne. Dobra, teraz gdzie był statek, pamiętasz? Dobra, ee... jak się już wyrzuca? Q? Jak się wyrzuca? Jak się wyrzuca?
G, tak jak w Fasmofobii.
O! Dobra. Mamy trzydzieści jeden! Nice!
Czego?
Pieniążków. E, o który on wylatuje?
A, czyli, czyli wszystko, co tu przyniesiemy, zarabiamy, tak?
Tak. I mamy...
To zajebiście.
Pa, patrz, mamy trzy, mamy trzy dni do tego, aby zanieść te sto trzydzieści skrabu do, do takiego ziomka.
Jedziemy jeszcze raz. Ciul, chodź.
O, ej, widzisz tą kropkę czerwoną?
Nie, chodź.
O, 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 nie, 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 nie wychodzimy. Nie. A, a. Na A. Na A.
Co to?
Nie słyszysz?
Co?
<laughs> Potwór.
To ma otwór. A co robi ten terminal?
E, nie możemy kupować rzeczy, ale na razie nie kupuj.
Chcę zobaczyć, co jest do kupienia.
E, musisz wpisywać sam.
Eee...
To nadal chodzi tutaj?
Bios, B, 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 current date, please enter favorite animal dildo.
O kur...
Otworzyć.
No, tylko nie wyskocz teraz. To był pies.
No to weź ty mi mów takie rzeczy, bo nie wiem.
No nie, nasze trzydzieści jeden skrabu! E, o Jezu, nie, to jest to, ojoj. E.
O, dynia!
Yo! Nice. A, bo myśmy sobie kupowali, to nie mamy na co czekać, chodź. E... Dobra, czekaj, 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 czekaj. E... Alex? Alex? O, o, o! Co? Co? O kurwa, co to było?
Ja pierdzielę. Gra jest... Alex, żyjesz? Alex? Alex? Halo? Halo? Żyjesz? Dobra, to dobrze. Masz coś?
Nie.
A. Też nie mam. Masz coś czy nie? Gdzie? Gdzie mam iść?
Kurwa.
Co, czarnucha znalazłeś?
O kurwa, o kurwa, o kurwa. Coś z czarnymi oczami, znaczy białymi.
O, to nie patrz na to, nie patrz na to! Jak się będzie to...
Spojrzałem się na chwilę.
Okej, nie masz za długo. O, mam coś?
Jesteś?
O!
Naprawdę po to tu przyjechaliśmy? Tak.
<laughs> O, tu też coś leży. Jakiś pilot.
I tam są drzwi. A nie, to sorry. Zaraz coś przywołasz, gwarantuję ci.
To też można wziąć. Okej, mam full hands. Możemy wra- ja mogę wracać. Gdzie było wyjście?
Może poczekaj, aż coś znajdę.
O, czarnu!
Widzisz, mówiłem, że ty ci go przywołasz.
O. I co teraz? Musimy jakoś tam wyjść.
A nie
Dobra, ja wychodzę, ja wychodzę, ja wychodzę. O, dobra, udało mi się. Eee... Jesteś? Dobra.
Tak.
To, a masz coś?
Nie.
Naprawdę?
Mówiłem ci, że nic nie mam.
Eee... Może jeszcze być fire exit tutaj po boku. A. To nie wiem, co, zostawiamy te rzeczy i wracamy, na, a potem się wrócimy jeszcze?
No dobra. Ty, tu coś jest.
O! To weź to!
Co to było? No wziąłem to, co to było?
Nie, to, to, to już leży. A, okej.
Nie, u mnie to wziąłem.
Czemu jest tak ciemno?
Nie wiem.
Światło wyłączyłeś?
Nie. Czemu zamknąłeś mi drzwi?
<laughs> No bo jest ciemno i nie widzę nic. Gdzie... Jak tu się włącza światło? Że ty... Jak ty to wyłączyłeś? Halo? O! Włączyli światło. Okej. E, ile mamy? sto czternaście! Ej! Zostało nam piętnaście, trzeba jedną rzecz tylko wziąć. O kurwa. O kurwa.
Co to odpierdalasz? Puść mnie! Halo!
A to ty biegłeś! Patrz, masz to?
Dekiel.
Postaw. O! O maga, ile mamy? Nice! Lecimy! <gasps> One day left. Co? Nie wiem, lecimy na tego? Na... Jak to się nazywa? Eee... Kuro, coś tam? Czekaj. Eee... Kom... Ony... Konf... Okej. No dobra.
Lecimy na dół.
E, Discorda się wycisz. Ale weź ten scrap! Tylko latarki nie oddaj. O nie.
Co mam wziąć?
No scrap weź! Dobra, nieważne już się.
A po co nam to?
No, musimy to sprzedać teraz.
Aha, no to skąd mam wiedzieć, co, co mamy teraz tym zrobić?
Dobra, e, naciśnij pięć razy ten ring bell, tylko oddaj mi latarkę na chwilę. Bo nie możesz mieć nic w łapkach. Okej, nie zadziałało, jeszcze raz pięć razy. Lecę w siną dal, tralala.
O, przepraszam.
Hejo!
Ty zjebany się Szczerze. Ile chromosomów masz?
Chromosomów.
No pytam, ile masz chromosomów.
Masz latarkę.
Chuj mi. Pierdalaj, od ciebie nic nie chcę teraz. Sam se kurwa idziesz. Sam se kurwa idziesz. Oddawaj mi żółtą latarkę. Żółtą chcę. Wypierdalaj ode mnie. Wypierdalaj ode mnie.
Dostajesz damage od tego?
Nie wiem. Wypierdalaj, idź se na przygodę.
No ej!
No wypierdalaj teraz.
<laughs> Dlaczego? Zobacz, teraz musimy... A, bo my nie mamy wszystkiego, ty. Musimy jeszcze po skrap iść.
Te idź po skarb.
Po skrap.
To se poskrapić.
No dobra, to idę. A kup walkie-talkie.
Se kup walkie-talkie jak chcesz. Chuj mi to.
No, bo ty nie chcesz iść ze mną. A musimy się jakoś porozumiewać, nie?
No. A po chuj.
Ty!
Ostatnim razem nie zarobiłem pieniążków przez ciebie, no to teraz wypierdalaj.
Ale mamy wspólne pieniądze.
A ja mam to gdzieś. Ja teraz próbuję ogarnąć, o co w tej grze w ogóle chodzi.
No przecież ja też próbuję ogarnąć.
Kurwa, naciśnij pięć razy, to doskonale wiesz, o co chodzi w tej grze.
<laughs> No bo ja oglądam YouTube'a.
Sfero, cwaniaku ty.
Słuchaj, musimy... Eee, dobra. Wybierz mu. Eee, o, pada. Okej. Eee, to teraz tak, uważaj na... Gdzie ty jesteś? A... Alex? Al... Alex? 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 Halo? Alex? O! Alex! E, uważaj na robiące się kałuże, bo cię wsysną. O! Co zamówiłeś? O, latarkę. Po co?
Żół- żółta?
Nie.
Zielona. Ja chcę żółtą.
Zielona.
Ja chcę żółtą.
Taką, no. Co to jest za latarka?
Pro flashlight.
A, dobra.
No i po coś ty ją... Dobrze, najwyżej zginiemy z dwoma latarkami. Chodź.
No. Jeszcze ja to jest wina twoja.
No, no, no.
No twoja.
No, no, no.
Było mnie, było mnie nie ukatrupiasz, to byśmy mieli więcej pieniędzy.
Ale to nie ja cię...
Ała.
<laughs> O, tam jest, tam jest.
Dobra.
Chodź. Chodź.
Czy ja cię mogę jakoś zabić? Czekaj, zobaczę.
<laughs> A, czekaj, bo my tu chyba nie wejdziemy. Mm.
Czyli mówisz, że łopatą można bić, tak?
A no.
Idę sobie łopatę zamówię.
O, o, o! Holy fuck. Jezu, ja stąd słyszę, jak jest ta muzyczka, no. E, idę sam. Idę sam. Pierdzielę, to idę sam. O. <laughs> Znak, o kurwa. Nie, no wielbię. E... Jezu, drugi znak. What the fuck? O kurczę. O kurna, o kurna, o kurna, o kurna, o kurna, o kurna, proszę nie, proszę nie. O, fiu, fiu. No dobra, to tędy nie wrócę. Shit. Nie, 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 proszę. Okej. Okej, kurwa, jestem w dupie. Jestem w dupie, jestem w dupie, jestem w dupie. Climb, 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 please, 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 please. Fuck, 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 fuck. O, o kurwa. O, klucz. On jest mało wart. O.
Mhm. Okej. Okej. Dobra. To idę po cichu. Okej. O kurwa. Nie, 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 nie. Okej. O! Alex!
Gdzie ty jesteś?
Mam scrap.
Super.
Ła, dobra, już. Ta, e, tam, jak się tam pójdziesz, chodź. Tam jest jeszcze scrap, chodź. Tylko nie wpadnij w gluta. Okej. Czy ty zginąłeś? Okej, chyba nie. O, statek. O kurna, o kurna. Nie, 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 jakiś robal, robal! Wow.
To chyba była instant karma.
Nie, kubku! Nie idź nigdzie, bo cię też zabiją i stracimy cały skra... Ja pierdzielę. No głupi. No nie idź, wracaj na statek! Odleci zaraz.
Dobra, trzeba lecieć.
Dobrze, dobrze, dobrze ci tak! Dobrze! <laughs> Ja, ja tylko... O, czekaj. O, mam klucz! Jest tam zamknięte coś, nie? To idę otworzyć.
Widzisz? Współpraca nie jest taka ciężka.
Aha. E, coś z wentów wychodzi, jak co... Jak coś. Co się, jak zobaczysz went i jest otwarty, znaczy, że ktoś coś wylał. O! O, słyszałeś ten dźwięk takiego piszczenia?
Taka myszka, no.
No to to właśnie jest robak, który ci spada na mordę.
O, karabinek.
E, uważaj na niego.
No właśnie obok niego jestem.
Jak, a, on jest wyłączony, no dobra. O! To ty? Turet. Turet. O! <laughs> Ech. O! Kolejny klucz. Jak w zasadzie to tylko ten klucz jest nam potrzebny do wygranej, ale... Kurde, nie przejdziemy tam. Albo, czekaj. <laughs>
Widzisz? Dobrze, że myślałem. Dobrze to został.
I co teraz? Ej! Jezu.
Wenty. Mogę je otworzyć?
Dobra, ej, chodźmy na dół. O, poświeć. A, tu nic nie ma. Eee, tutaj dosłownie nic nie ma, co jest? Ale sit gówniany. A, to jest wyjście już. Na górze byliśmy?
A nie.
O. O! Nut, nut. O, butelki. Coś otworzyło drzwi. Dobra, chodź, idziemy. Wracamy.
No, wody jest coraz więcej.
Mm. Aha, ja nie mogę skakać, dlaczego? O. Jupi. Nice.
Płyniemy? Już sobie?
Tak. Lecimy stąd. Nice, ale wiesz co ci powiem?
No.
Eee, powiem ci tak.
No.
Ra.